Powinnaś ze 40 tutaj kręcić. Łydeczka, łydeczka, nie, nie dalej. Agata, nie dalej, tylko łydka jest od tego. Jazda, jazda, jazda. Agata, ale jazda! Tu jest na pole, nie na dwie! Gaja, stój sobie strzemiona. Nie skradaj się, to samo, nie skradaj się, Agata. Ale trochę aktywniej. Dobrze, pasuje.
Oj.
To zalotuje trochę.
Teraz. Gaz. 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 Ogień! Raz! Dobrze, pochwal w kłusie. Do kłusa, nogi w przód, plecy w tył. Jest! To jest to. Zapamiętaj to uczucie. Przerw. Dobrze, jest. Hop, hop. Brawo! Nie, nie, a właśnie, że tak.
Nie ściskaj go tak!
Oczywiście to pomimo tego jest bardzo szybko. Patrz, mocniej w lewo. Do skutku w lewo. Do skutku w lewo, a ty patrzysz prosto, to pokazałaś kolejny raz koniowi, że może jechać sobie tam, gdzie chce. Wystarczy przeczekać 5. I na prawo patrz. Tędy, tam. Agata, ty nic nie robisz. Ty siedzisz i ja. I na prawo, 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 prawo. Raz, raz.
Ale ona tak zasuwa, ja się boję na niej jechać.
To się przesiądź na kota. Jak to jest szybki galop, to wiesz co? Zakręcaj! Masz tutaj zadanie. Ona ma wydatny galop, ale prędkość jest śmieszna.
Nie, a jest.
Do tyłu ramiona, głowa do góry. Galop. Jakie prr? Galop. Od kiedy to się do galopu prr przechodzi? Jak się nie da, jak się da. Bardzo dobrze.
No się, ale spanikowała.
Trzymaj galop. Żwawszy galop, bo jak straci galop, to w kłusie będzie kłopot. Nie masz się trzymać konia, bo młody koń by stwierdził, że się czepiłaś jak jakiś dziki, drapieżny kot. Ty masz siedzieć. Odstaw nogi od konia. Pokaż mi, że siedzisz. Odstaw, nie rób nic z nogami. Odstaw je od boku. Palcatem popędzaj, gdyby zwolniła. Odstaw nogi tak, żeby wisiały luźno. O, jest lepiej, jest lepiej, jeszcze bardziej. Dawaj, Klaudia, dajesz, dajesz. Super, Dominika, tylko mocniejszy półsiad, na strzemionach bardziej. Dalej galop, jedź, Klaudia! Nie ciągnij wodzy, masz galopować! No co z tego, że bryknął? Tego też trzeba się nauczyć. Ale długie, na maksa długie. Przód ręce. Krzyk, krzyk, Szybszy, Agata, żebym nie musiał batem świstać, bo będziesz miała kłopoty. Klaudia, nie zwalniaj, jak jesteś w stanie szybciej pojechać, to wyprzedź Tonkę. Najszybszy kłus, nie spadaj, Dominika. Szybszy kłus, dalej, jeszcze, max, max, dalej, dalej. Jedź, Klaudia, dobrze, dobrze, jedź, nie hamuj, Agata.
Konie przed tymi wszystkimi rzeczami, tymi ćwiczeniami, kołami, zakrętami, jest hamowanie konia. No i się wszyscy dziwią, a czemu ja tego zakrętu... A, no i oczywiście zawsze to jest konia wina, no nie, że czemu ten zakręt nie chce przegalopować koń? Bo my myśląc o... Co ty robiłaś?
No.
Czemu ty spadła? Tu jest zakaz spadania z konia. Przygotowanie go do zagalopowania. To jest bardzo ważne. Agata, to jest bardzo ważne, żeby te wodze nie dyndały, bo on macha głową i mówi, gdzie są wodze?
Coś z tego będzie.
Ten kontakt. A ty sobie myślisz, o, macha głową, to dam mu luźno, niech sobie pomacha. No i tak sobie machacie. Dawaj, Karolina, jest tam czymś. Często. Dobrze, 100 razy lepiej. Był kontakt, to od razu poszedł żwawiej.
Od przodu chyba zaczął, nie?
On jak idzie jak fleja, to mu to nic mu nie wychodzi w życiu. I już kur. Ten i zagalopował. Dobrze, poklep go! Bardzo dobrze. Od razu wyglądał jak koń. Ratunku! Ratunku! Agatko! Agata, głowa do góry. I co, spadasz? Ratujcie Agatę, bo spada! Patrz, ile ty umiesz. Sygnały, sygnały.
Tak, szeroko ręce. Jezu, super! Odchyl się do tyłu, do tyłu, nie mogę, no z tymi skokami.
No ja nie mogę. Dobrze, spoko, wszystko jest okej.
Ojej, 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 jaki cudowny skok, ja pierdolę.
Na siebie pięta do dołu, pięta, Agata! Na siebie, odchyl się!
Takie duże. Tu o, żeby już takie ładne, duże kółeczko.
No właśnie, bo nie dolecisz, kochana.
No i jedziemy.
Ja już dwa razy Nie rękami, Agata, co ty kurde? Na wyścigach?
Uwaga, powolutku, powolutku.
Ej, Agata!
Dobrze, brawo!